Nie zwalajmy na system, bardzo proszę. Jak ja słyszę, że, że winny jest system, to od razu zaczynam się troszeczkę denerwować.
Proszę Państwa, ja przyznam, Przyznam szczerze, że sama nie wiem, co zrobić w tej sytuacji.
się wyjaśni.
Nie wiem właściwie, czy tutaj jest szansa na to, żebyśmy wspólnie znaleźli jakieś rozwiązanie.
Pani Moniko, przecież sama pani mówiła, że dzieci pracują wzorowo.
Ale...
Tak.
Proszę pani, ja mówiłam, że ja to widziałam na lekcjach, tak? A system pokazuje mi co innego. Zresztą ja bardzo Państwa przepraszam, ale może właśnie pani dyrektor dzwoni w tej sprawie.
Proszę Państwa, proszę Państwa, ja mam pomysł, ale nie chciałem o tym mówić przy nauczycielce. W mojej firmie zatrudniam ponad dwudziestu lekarzy. To bardzo proste. Każdy wystawi jednemu dziecku zwolnienie na ten okres i nieobecności będą usprawiedliwione.
Nie.
Proste?
Nie.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Rozwiązanie.
Ja się nie zgadzam.
Ale nie, słuchajcie, to, to nie, to...
No właśnie, nie, no jasne, że nie.
Moment, bo przede wszystkim to tak, to jaka to by musiała być choroba? No jakaś, co trwa trzy miesiące, no jakaś zakaźna i jakby wszystkie dzieci od razu chore.
Depresja.
O nie, o nie, proszę Państwa, ja, Nie, nie, nie.
no, to bez sensu.
Ja się, proszę Państwa, na żadne choroby, tym bardziej zakaźne, nie piszę. Nie, mo- mowy nie ma. Jeszcze tam kwarantannę przez całe wakacje zrobią, mowy nie ma.
Ale proszę, proszę Państwa, nie uczmy dzieci kłamstwa, tak?
Brawo, brawo pani ma.
Prawda, prawda.
Prawda i prawda nas wyzwoli.
Tak.
Tak, Prawda, pani
tak.
O, i pani Gaja też się zgadza ze mną.
Pani Marzeno, prawda jest jak dupa, każdy ma swoją.
Roman, idź stąd.
Ale
Panie Romanie, biedna pani jest, pani Aniu, z tym panem Romanem.
No.
Sama nie
Panie Romanie, taki komentarz.
Ech, Boże.
Nie na poziomie.
Nie wiem, co
Proszę Państwa, ale, ale o co chodzi?
Nie łącz się z tego, że jest bez sensu. Krzysiek chodzi.
Ja też nic nie rozumiem, o co chodzi.
Pani Amelio, w aplikacji, w której uczyły się nasze dzieci, od trzech miesięcy trzeba było zaznaczać obecności. Jeśli pani nie zaznaczała obecności, to pani dziecko było nieobecne, a według systemu nie może zostać sklasyfikowane. Proste.
To spoko.
To jest
Nawet nie ogarnęłam, że jest jakaś aplikacja.
No jest. Ja zaznaczałam.
No pani Andrzej.
No,
Ja dostałam dopiero później laptopa, tak? Zresztą to dzięki panu Ziemowitowi w ogóle, tak?
Tak, faktycznie Ministerstwo Cyfryzacji przygotowało sto osiemdziesiąt tysięcy laptopów udostępnienia w ramach programu cyfryzacji polskich szkół.
Dziękuję pani. Tak.
Ja myślę, proszę Państwa, że te emocje, no przyznaję się, na początku też troszeczkę mnie poniosły, rzadko mi się to zdarza. Ja jutro osobiście dopytam w Departamencie Edukacji Zdalnej, jak to jest z tą klasyfikacją i myślę, że pani Monika troszkę może przesadza. Nasz rząd jest gotowy na każdą sytuację i nie zwalajmy wszystkiego na system, bo system jest dobry.
Ja
Nie jest dobry, no.
Ciekawe.
bardzo Państwa przepraszam, jestem właśnie po rozmowie. Myślę, że sprawa będzie załatwiona pozytywnie.
No, proszę bardzo i proszę, prawda? No i mówiłem, że system jest dobry, no.
Robić.